Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu. A to jest kolejny odcinek naszej zajebistej, wykurwistej, batmanowskiej, super ultra yy, kurwiowskiej serii Zagrajmy w Batman Arkham Origins. A w poprzednim odcinku, w poprzednim... Wow, nurkować też potrafię. W poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętacie, między innymi namierzaliśmy tych chamów, a raczej pingwina przez... Przez, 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 przez... Dobra, weźmy go tu. Mykuś. E, przez te karty SIM.
We got
Siemano. O kurwa, oni mają bronię. Powróćmy, przewróćmy, powróćmy, przewróćmy go na ziemię. Na ziemi. Gdzie jesteś, pingwinku? Oj, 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 snajperzy, co się dzieje? Jak tak dalej będzie, to zaraz padnę. Dobra, dobra, tu nie ma żartu, widzę. Kulka dymna, analna. Kurde, chciałem kulkę analną rzucić, a tu nie dało się, widzicie? No. Czemu? Zbyt dużo wiksów. O, się ma... Jak się pingwin pozmieniał?
Boys, get him out of here.
Ja cię pierniczę.
And don't dig up any of the gear. That's worth some money.
Misja niewykonana. <laughs> Zrobimy to jeszcze raz, spokojnie, nikomu się nie śpieszy. A wiecie co? Ciekawi mnie jedna rzecz tutaj, powiem wam szczerze. Jak będzie wyglądało spotkanie pierwsze z...
Got snipers. If I want to approach unnoticed, I should silently take out these snipers.
Fajnie, że tutaj jesteśmy, fajny motyw, że nas tak blisko,
New guy, Buchinsky.
blisko kurde tego, e, blisko tego celu naszego praktycznie, znaczy łatwo, podało nam jakby koncept, jak mamy to przejść, żeby to było łatwo. E, ale ciekawi mnie to, ciekawi mnie to, jak będzie tutaj pokazane spotkanie pierwsze Batmana z Jokerem, bo tutaj właśnie mają się poznać w tej części. I, i ciekawi mnie to, kurde. Bo Joker jest, wiadomo, bardzo charyzmatyczną postacią. Zresztą swoją drogą bardzo też zacną. Jedną z moim zdaniem lepszych w serii w ogóle Batmana komiksów, filmów i w ogóle.
Cios nokautujący. No tutaj to sobie na pewno wylecimy. Czekajcie, ja sobie chcę obczaić, ilu ich tu jest. Ilu chama na oko. Ja widzę na oko pięciu chama. Pięciu chama. Jakby się ich tutaj pozbyć w tych czasach? Aha, dobra, te kulki analne się ładują, dobra, rozumiem. Skoro mamy pięciu chama, tych ich wciągakiem nie możemy wciągnąć.
It's him! I... There he is!
Zdupcamy. Dobra, tego tak. Ajajajajaj. No, ziomeczku! Spierdzielaj mi stąd. Dawaj, dawaj, puszczaj się, albo opuszczaj się. Spuszczaj się, wypuszczaj się, spierdalamy stąd. No, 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 hop, siup. Już nawet na tą, do tej wody jebanej, bo po prostu chowajmy się pod lufą czołgu. Ilu chama na moje oko? Dwóch. O, koncept. Koncept taki. Uderzyć tego. Zabić tego. Przejść, gdzie ten ham teraz w tych... O jebaka. Dobra. Kici, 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 chodź tu. Hehe, ale go... Jeb, siema. Dzień dobry. Już chyba już po nim. Dobra, no to wszystkich hamów chyba mi się zdaje, że wybiłem. Ciekawe, czy jest tak jak w Arkham Asylum, Arkham City, że jak wychodziliśmy z mapki, to oni się respili. Jeżeli tak, to trochę będzie tutaj chujowo później przechodzić. Jak będziemy chcieli tutaj wrócić, to ich znowu będzie praktycznie tyle samo na tej, na tym samym rejonie, przez co będzie nam tutaj trochę ciężko, tym bardziej, że im będzie pewnie wzrastał nasz level, tym będzie ich level wzrastał umiejętności, więc
Looks like someone brought a bat to a knife fight.
nie chcę się pociąć. Siema.
Ain't over yet!
O kurde, jak
Welcome to this year's Fights.
How are you still standing?
You know I always get a laugh out of you first round lot.
Wait, you're enjoying this!
Wiecie co? Czekajcie.
And I need someone to clean out the pit. And don't think I didn't notice those of you who didn't bet on yourself.
Ja muszę te uniki sobie ogarnąć.
Neither are desirable qualities. I'll sort to the tourney.
Take a break, will ya?
But let's get started.
W ogóle to chciałem zdetono- zdetonować tą, tą, tą naszą bombę, czy znaczy ten taki klej jakby żel.
Some kind of fighting tournament. That's where I need to go.
A mi się to nie udało. Tak, od frontu wchodzimy.
Especially not this end. But we all know respect.
Te telewizory mi się konkretnie z Jokerem kojarzą.
Buy yourself some with a new
Może jakiś Genki Ball sobie urządza czy coś. W końcu jest chory, niski. W ogóle. Siema. Chyba mnie nie polubili. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale chyba mnie nie lubią. Kurde, no przecież gościu kombosa mi żeś takiego zajebia, z czego wybił. A ty z tym telewizorem co ty czaisz? Spierdzielaj. Ej, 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 odłóż tą broń, ziomuś. No przecież takiego kombosa miałem fajnego, na czerwono już się świeciła. No oni się zachowywać po prostu nie umieją i tyle. Otwieramy. Upgrade nam doszedł, ale to zrobimy dopiero po tej akcji, bo może akurat wbijemy dwa levele, to sobie akurat dwa upgrade zrobimy, przez co zaoszczędzimy trochę czasu. Przy namyślaniu się na, o, ten, o te upgrade'y właściwie. Hmm. Koncept? Tam coś jest. Tak, to był dobry pomysł. Serio utopił się w taki... Ja myślałem, że to kurde jest mniej niż pół metra. A ten się tu zgubił, no bez przesady, Batman. Ej, no, co jest? Chyba nie mam tego levela właściwie. Właśnie to jest ten namysł do backtrackingu tutaj, że pewnie coś trzeba zdobyć, żeby kurde odblokować tą e, zagadkę Enigmy, czy co to jest. Jakąś notkę Enigmy może. Dobra, mega fail roku to będzie. Kurde, jak tu tak... Hmm. No przecież... Dobra, tak się mówi. Przecież i tak to nic mi nie daje, bo tu już byłem.
No kurde, tak się skacze. Batman, jak ty się zachowujesz, nie umiałeś przeskoczyć. Hu, wjeżdżamy tam. Dobra. No tak, wciągaj się jeszcze. Ale wleciał w niego. Wjechał w niego jak Rosja w Polskę. No i co ty tym tulipanem chciałem, chciałeś nas, nam zrobić? Weźcie się ludzie. Dobra, tam widzę, że mam taki sprzęt. To takie opcje już były w Batmanie. Stary, dobry, dobry Batman, powiem wam szczerze, tylko trochę tam się nowości pododawało. Ale to jest praktycznie... Dobra, puśćcie. Stary, dobry Batman. To mi się podoba. Tym to się raczej nie przyciągniemy, ale właśnie zrobimy takiego wiksa. Kurde, gdzie jest ten pingwin? Szukamy go już jakiś czas. Tam chyba za nami było to przejście, gdzie nie mogliśmy przejść, czyli już przeszliśmy.
Come on now. I two girls with more grit. All right, lads.
Co?
The rest of you losers to be are gonna have to without me.
Co jest? Puk, puk.
God knows you can do it. I've got some business to take care of in the office, and I don't want to be disturbed. Tracy will be running the fights till I get back.
Sounds like Penguin will be in his office. Tracy should know where that is. I'll make her talk.
Dawaj, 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 okej. Gdzie ta Tracy cała jest? Hmm. Chyba zmrażacz powietrza jest potrzebny. Takie mam przeczucie. I właśnie kolejna taka opcja na, namawiająca do nas do backtrackingu właśnie. Aby dostać się do tej znaj-, znajdziuchny. O kurde. To się lekko wkurwiam.
Now there's a naughty geezer.
Tracy?
Proper naughty. And he deserves a right proper welcome, don't he, lads?
You just saved me a lot of trouble coming here, Batman.
O, to jest jeden z tych naszych zabójców polujących na nas.
Then I'm gonna jumpstart your heart and kill you again.
Czuję się jak kurde na jakichś igrzyskach w ogóle mm, starożytnych czy coś. Jak te walki tych kurde.
Looking for Black Mask. Where is he?
<laughs> I ain't here to talk. I'm here to kick your ass.
This is your last chance.
On ma prąd w rękach, tutaj nie będzie tak łatwo go zabić. Elektro... Electrocutioner. Dobra.
I know. Imitate me. This fight'll be two hits. Me hitting you, and you hitting fifty thousand volts. Just think of me as a bat zapper.
Jak chcesz się bawić? Jak chcesz się bawić?
Who wants to show me where the
<laughs> Serio?
All right, you lousy
<laughs> Serio? To by było na tyle? <laughs> O kurde, dostał trąbę w pyski. Nie.
sorry lot.
Myślałem, że to jakiś fight będzie konkretny czy coś, a tutaj tylko na takim jednym grzmocie się skończyło.
Any of you don't want a piece of what I'm offering, get down here and sort him out. Did your mother teach you to fight like that?
Zbyt dużo ich tu jest, już powiem wam szczerze.
However much that hurts, you'll hurt more if he gets
Ciężko znaleźć już te takie, o właśnie te wykrzykniki do kontry gotowości.
He's here looking for Cobblepot. Bugger it all. You lads sure are a disappointment. To the casino then. Someone's got to warn Cobblepot of what's coming his way.
I ain't going quietly.
Gdzie się, który się poddał? Siemano! Zamknij żeż pysk. I po co trzymasz tą gardę? Rozmawiaj z moim butem.
Telling you, Jack.
A little more pressure and I'll crush your larynx. What's it going to be?
All right, all right. Uh, he's in his office. Only way in is through the theater, on the other side of the casino. But you'll never get past Tracy.
Tracy is not a problem.
Gadaj z butem, kurwa. <laughs> Okej. Mamy już chyba dwa levele jakoś. Jeden punkt modyfikacji, tak. Batalistyczny. Hmm. Może ten batalistyczny sobie teraz. No, batalistyczny sobie załadujmy jeden level. I dalej będziemy myśleć co i jak.
That worked better than the last interrogation.
No, uczysz się, Bruce. Dobra, tutaj zakończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Zapraszam do następnego odcinka, w którym już raczej będziemy gonić konkretnie tego pingwina. Także to było na tyle z mojej strony i cześć wam wszystkim.